Cześć kochani, z tej strony Mary i witam was w filmiku serii Stajnia Marzeń Wiosna, to już drugi odcinek. Więc e, dojechaliśmy tutaj do Lisy. Cześć Mary, Jan, e, Janek opowiadał mi o tobie, oj opowiadał. Właśnie znalazłam pracę na tym wybiegu i cieszę się, że będę mogła cię uczyć. Czas na nieco wyższą szkołę ujeżdżania. Jestem pewna, że Janek wprowadził cię co nieco w sprawę i wyjaśnił, że ujeżdżenie to podstawa jazdy konnej. Nawet więcej, to decyduje o y, każdym twoim ruchu. Moim zdaniem, moim zadaniem jest pomóc ci usprawnić y, umiejętności i popracować nad formą. Idziemy na wybieg i zaczynamy. Więc stwierdziłam, że jednak będę czytać te chmurki, te dymki, ponieważ no ja osobiście jak oglądam tego typu filmiki, to jakby bardziej słucham niż oglądam. I stwierdziłam, że no ja też tak zacznę. <laughs> Mm, więc sobie jedziemy. E, ogólnie myślałam też nad kupnem nowego konia, żeby się z tym nie męczyć, ponieważ ma słabe, e, słabe wyniki. E, więc na razie tutaj nie będę robić medali, tylko dopiero zacznę, jak będę miała nowego konia, żeby go przy okazji trochę podszkolić. Dobra robota, wiem teraz, co Janek miał na myśli, kiedy mówił o tobie. Zachowujesz się naturalnie i dobrze prezentujesz się na swoim koniu. Zestawiłam wymagania na poszczególne medale, które będą e, nagrodami podczas tegorocznego letniego obozu jeździeckiego. Daj znać, kiedy będziesz mieć czas, żeby je przetestować. I slalom, to będzie Alex. Kolejna rzecz, którą planujemy na lato, e, na lato jest coś w rodzaju slalomu jeździeckiego. Zleciłam Ali, kolejnej naszej pracownicy, aby prowadziła kurs na plaży. Idź tam i zobacz, co przygotowała. No to jedziemy do Alex, ale tam medali raczej też nie będę robić. No i tak właśnie jak czytam, czytam dymki, to się zacinam, tak jak mówiłam. Cześć Mary, Eliza uprzedzała mnie, że możesz do mnie zajrzeć. Wiem, że chcesz się sprawdzić na trasie slalomu, ale zanim tam w ogóle pojedziesz, czy możesz mi pomóc, proszę, uprzątnij odłamki szkła, które jakiś nieodpowiedzialny turysta porozrzucał wszędzie wokoło. Więc ja to skrócę, bo nie ma co czasu na to marnować, to jest zwykłe podnoszenie butelek. Dobra robota, plaża jest czysta i możemy rozpoczynać zajęcia. Um, no to jedziemy teraz do stajni, zobaczyć, jakie mają konie. Czy nas w ogóle na jakiegoś stać.
I ja się strasznie stresuję nagrywając i czytając, ponieważ ja sobie lubię czytać w myśli, wtedy mi to szybko idzie i sprawnie, a jak mam czytać do głośniczka, to jednak się stresuję i czasem przekręcam słowa, więc mi wybaczcie, muszę się jeszcze oswoić z tym. I ten koń jest ładny, ale jest słaby w sumie. To jest nasz, ten, ten w sumie hmm, w porównaniu do naszego konia, no dużo się nie różni. Następny fryz, a wy narzekacie na fryzy w S S O. Dobra, w międzyczasie też ogarnęłam konia i cześć Mary, cudowna wiosna, prawda? Jedyna chmurka na moim horyzoncie to obawa przed... Obawa, że Justyna Pasikonik, właścicielka stadniny w Rumowisku, mo-, może chcieć obronić naszą satoczkę w jakąś atrakcję turystyczną. Tak sobie myślę. Czy muszę, czy muszę zanieść Laurze ze stadniny w Bawiście trochę moich świeżo pieczonych babeczek? Właśnie wyjęte z piekarnika. Ale to było chamskie. I do Bawisty pojedziemy w następnym odcinku, ponieważ bardzo lubię to miasteczko i chciałabym mu poświęcić trochę więcej czasu. Ogólnie też jak mam dzisiaj dziwny głos, to przez to, że jestem chora i po prostu słabo, słabo mi się mówi. O, cześć Mary, wiesz już o wycieku ropy do zatoki? Nie dostałam wiadomości mojej dobrej przyjaciółki Belli Dąbek, która pojechała tam, aby sprawdzić, jak się sprawy mają. Z naszych rozmów wynika, że zależy ci na środowisku i na zwierzętach, które nas otaczają. Może pojedziesz zobaczyć się z nią i spra- sprawdzić, czy możesz jakoś pomóc. Skąd oni wszyscy wiedzą, jak się nazywam? <laughs> Tego by the way. No dobra, to najpierw jeszcze skoczymy do sklepu, bo pamiętam, że w tym sklepie jest dużo fajnych rzeczy, więc sobie pojedziemy coś kupić. Ja mam trzysta czterdzieści pięć kasy, to myślę, że na coś mnie będzie stać. I tak, co my tu mamy? Może najpierw zacznę od sprzętu do konia. Myślę, że kupię jakiś sprzęt do konia. Ta kurtka jest fajna. Mm. No i tak, drogie jest tutaj wszystko. Tak, najpierw kupię sprzęt do konia i to szare siodło. Tak, to, to szare, szare siodło będzie dobre, bo jest w miarę tanie i ma dobre te. Tą derkę już weźmiemy, czaprak. I wodze. Plus sześć do szybkości, to dość dobrze. Mm, o, i jeszcze te szare spodnie. One są ogólnie białe, jak się je założy na postać. Później do nich jakiś ładny kubraczek. Kurtkę się skończy. <laughs> Kupimy. Dobrze, i jedziemy.
Już dojechaliśmy. Cześć Mary, miło Cię poznać. Jestem Bella Dąbek. Alina zadzwoniła i powiedziała, że pewnie wpadniesz. Mamy tu niezły bałagan. A słyszałam, że lubisz pracować na rzecz środowiska. Um, to naprawdę miłe z twojej strony, że chcesz nam pomóc. Po przyjeździe od razu zauważyłam, że tutejsze łabędzie cierpią z powodu wycieku ropy naftowej. Czy możesz pomóc mi w ich zebraniu i przewiezieniu do Aliny, żeby mogła się nimi zająć? Oczywiście. I to sobie też przyspieszymy, bo nie ma co marnować czasu na takie rzeczy. Te łabędzie na miniaturce wyglądają jak y, kaczki <laughs> w S S O, więc śmiesznie. W ogóle te łabędzie się nie ruszają. Właśnie specyfika Stajni Marzeń jest taka, że tylko nasza postać się porusza, nikt poza tym. Wszystko jest takie martwe i przez to ta gra zawsze mi się wydawała taka smutna. Więc teraz wracamy do pani weterynarz. W ogóle strasznie dużo jest kręcenia też um, w tej grze. E, dobra robota, to już wszystkie chyba są w marnej kondycji, ale mogę zapewnić cię, że postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby wróciły do formy. Nie obejdźcie się bez e, wielkiego czyszczenia. Nareszcie skończyliśmy oczyszczenie łabędzi i upewniliśmy się, że znowu są bezpieczne. Muszę przyznać, że to była ciężka praca i były chwile, kiedy nachodziło mnie zwątpienie. Czy możesz zanieść się z powrotem do zatoki? Daj Belli znać, kiedy już skończysz. No to dość szybko się z tym uwinęłam, bo... Sekundę. Myślę, że chyba wiem, skąd pochodzi ta ropa. Sądząc po ilości, patrząc na strumienie oraz drogę przepływu ropy, jestem prawie pewna, że pochodzi z rur fabrycznych. Myślę, że przeciekają w co najmniej trzech miejscach. Sprawdź proszę, czy możesz zlokalizować dziury. Tak w ogóle to ona wygląda jak Justyna Pasikonik. I w ogóle podobają mi się te rysowane awatary. No to najpierw sobie rozłożymy łabędzie i jedziemy mm, do wycieku ropy naftowej.
Ogólnie rzeczą, która mnie najbardziej zawsze denerwowała właśnie w Stajni Marzeń, to było to, że nie dość, że właśnie jeździmy w tą i z powrotem, to jeszcze, że ta mapa jest taka rozległa, nie ma żadnych podwózek i często trzeba wracać z jednego końca na drugi. No i teraz już tutaj dojechaliśmy, w ogóle to mi się kojarzy mega z Dark Core i z tym, ze Starszej Legacy w cztery, gdzie właśnie Alex musiała tam w podobne miejsce pójść i walczyć z tymi złoczyńcami. Mega mi się podoba dźwięk końskich kopyt tutaj na tym metalu, jest taki mega realistyczny i fajny, nie wiem, <laughs> podoba mi się po prostu. Przepraszam za jakieś ewentualne zacięcia, ale mój program yy, szaleje przez brak pamięci na moim laptopie i mogą się w niektórych momentach jakby zacinać nagrania, więc przepraszam za to. No to już teraz będziemy wracać. W ogóle mój koń mnie kocha <laughs> i to super. Trochę mi go przez to będzie szkoda sprzedawać, bo, bo ten konik jest w sumie fajny, ale jest różowy. Znaczy ogólnie lubię róż i w ogóle, ale mm, konie bym chciała mieć jakiegoś białego albo siwego, albo karego. No i przede wszystkim, który ma jakieś dobre statystyki, a nie jak ten. Właśnie u Judy Pasikonik tam w Pawiście? Nie, Pawiście, nie, już mi się mylą te lokalizacje. No tam na początku, w pierwszej części, co byliśmy, to trzeba jechać mniej ten wyścig. To na tym koniu się tam nie pojedzie nawet srebra, bo ten koń jest tam to za słaby. Także cienko. <clears throat> Dobra robota. Teraz kiedy... A, za szybko sobie to przeklikałam. No, trudno. Mm. Nie, już nie będziemy tego robić. Dobra robota. Łabędzie ponownie wyglądają na zadowolone. Wiesz co, Mary, zatoka jest wreszcie czysta i chyba nie udałoby się nam bez ciebie. Jeśli chodzi, to właśnie... Jeśli chcesz, to właśnie zwolniło mi się miejsce dla stażysty. No oczywiście, bo tylko moja postać była w stanie podać łabędzie i je zwrócić. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam oczywiście do łapkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, pa!